Doznania. Cykl 125. Łzy z deszczem. Tears with Rain. W deszczu wszystko się rozmywa. Twe uczucia, żądza, klimat. W deszczu można się zatracić, też się zgubić w swoim bractwie. W deszczu możesz też udawać, gdy twa dusza wciąż pochłania. W deszczu, jak to powiadają, stroń od innych, mówią, mają. W deszczu też są złe emocje, jak niestety w twej biegłości, które często zakłócają inne rzeczy poza sprawą. W deszczu możesz nie udawać i naprawdę płakać wiarą. W deszczu możesz być samotny, tak jak ludzie w swej mierności. W deszczu nieraz jest zbyt ciężko i musisz podnosić się z lęku. W deszczu czasem ktoś odchodzi czy umiera w jednej dobie. W deszczu możesz zacząć krwawić swą osobą w jasnej sprawie. W deszczu myślisz i się boisz codzienności z różnej strony. W deszczu myślisz, by być suchym, niezmokniętym i zbyt kruchym. W deszczu i pod parasolem idziesz dumnie w swojej zbroi. W deszczu nieraz tak przychodzi, że pogoda ciebie zwodzi i porywa, ciągle zrywa, szuka miejsca, by zabijać różne części w codzienności twej niechęci do ścisłości. Ale nieraz też tak bywa, że w deszczu coś się odkrywa. Czy to dobre, czy bolesne, zawsze myślisz o tej rzeczy. W deszczu możesz się zanurzyć w przykry świat naszej obłudy, codzienności i walk wielkich dla idei ich udręki. Czy to dobre, czy złe w sprawie, zawsze walczysz doskonale.
Widziałem rzeczy, w które wy, zwykli ludzie, byście nigdy nie uwierzyli. Statki szturmowe w ogniu życia i cierpienia u wybrzeży Oriona. Widziałem promienie kosmiczne, które zasłaniały archipelag Alei Gwiazd w ciemnościach, w pobliżu wrót u bram Tannhausera. Wszystkie te chwile przepadną w waszym i moim czasie, jak łzy z deszczem łączące się niewinnie i bez świadomości podległej. To koniec. Czas umrzeć już.